Jesteśmy na wyspie COZUMEL. Drugi dzień śmigamy tą oto maszyną, skuterkiem. Właśnie dojechaliśmy do fabryki tequili, gdzie idziemy na małą wycieczkę.
This right here, guys, this is the biggest pineapple in the world. It has starch, yeast, sugar, and water. Everything you need to make a good food or to make a good alcohol. Any, any alcohol you can think of right now, you have to use sugar and yeast to make alcohol, right? Well, this plant right here has a honey called agave nectar. Tequila is made with zero sugar, right? Because this plant produces starch, yeast, sugar, and water.
Okej.
Everything you need to make to make alcohol, right?
Okej.
Tu jest robiona tequila, tak?
Mhm.
Jalisco.
Tak.
Yeah, that's what we make tequila.
A my jesteśmy
Na
We over there.
COZUMEL tutaj.
Cozumelu.
COZUMEL, yes. American tequila.
Bubble.
I want you to look here.
Okej.
Mexican tequila.
A, w ogóle się nie pieni. Prawdziwa tequila nie ma cukru. Się nie pieni.
Tak, tak.
twelve years in the barrel. Okay, so longer you leave in the barrel, the darker, the sweeter it gets.
Od najmłodszej do najstarszej mamy, dwunastoletniej.
Tak.
Smell it three times.
I wypij.
Mm.
Powąchaj i wypij.
When you swallow it, you just hear, breathe through your nose and out your mouth.
<laughs> I jak się czujesz?
No inny ma smak niż to, co piliśmy, wiadomo, ze sklepu.
Kinda spicy. Salud.
Salut.
Jak?
Mocniejsza.
Do you like coffee?
Yeah, we love.
Okay, if you like coffee, you're gonna love that.
Salut.
Salut.
<laughs>
Zdrówko.
Salud, fam.
<laughs> Zdrówko.
Mm. The best. The best from the all.
This is tequila right here.
<laughs> The best.
It doesn't taste like alcohol.
Mm.
There is alcohol in it.
Really, this is tequila?
Right, fourteen percent alcohol.
No.
Wycieczka się udała, było super, była ona mega spontaniczna, nie planowaliśmy tego, że się wybierzemy.
Fajnie było zobaczyć, jak to powstaje, mniej więcej agawa rośnie, tutaj uprawa agawy, te największe, jak to mówią, ananasy, tak?
Tak.
Yy, także no ciekawe to było takie doświadczenie. Kupiliśmy co prawda nie tequilę, ale kawę. <laughs>
Ale sto procent meksykańską.
Tak, bo też tu była yy, w sumie kawka fajna, także będziemy mieć.
You got me singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh.
Jesteśmy po drugiej stronie wyspy. Plaże są tutaj bardzo dzikie, praktycznie no nikogo nie ma. Piękne. Choć w tym roku niestety też tutaj występuje sargazo, ponieważ ta część wyspy jest odkryta i właśnie te glony z oceanu tutaj wszystkie są wyrzucane z tej strony. My, gdzie mieszkamy z drugiej strony wyspy, od Playa del Carmen, tam na szczęście woda jest krystalicznie czysta. Plaże z tej strony są jedne z piękniejszych na Cozumel, ale tutaj dojechać to tylko własnym transportem, także gdyby nie nasz skuterek, to byśmy tutaj w ogóle nie mogli, nie mieli możliwości zobaczenia tych krajobrazów.
Patrzcie, co przed nami, sępy.
Znaczy, wydaje mi się, że te sępy wyglądają jak sępy. Nie wiem, czy w Meksyku występują, w Stanach są. I tutaj jakaś
Ale jedzą jakąś zwierzynę.
wiewiórka.
Ojej, no chyba to była wywie... O Jezu, to lis!
O, jakiś lis, lis, no. Ale patrzcie, ile tutaj, tam na tej, tej tablicy ile ich jest.
Ja cię.
Także to takie jak sępy, naprawdę.
Ahoj, przygodo!
Way oh way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh oh. You got me singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh oh. Baby, let's take a drive, take a drive.
Kontrola, kontrola. El Chapo.
Hola, hola, amigos! <laughs> Jesteśmy już czwarty dzień na wyspie Cozumel. No, musimy wam powiedzieć, że to jest naprawdę super. Jest ekstra klimat. E, wypożyczyliśmy sobie dwa dni temu skuter. Mm, W związku z tym zwiedziliśmy skuterem całą wyspę, można powiedzieć. Znaleźliśmy piękne plaże, naprawdę ekstra miejsce.
Witam serdecznie sprzed naszego budynku mieszkalnego na wyspie Cozumel. Właśnie jadę, jadę oddać skuter, ponieważ mieliśmy go, tak jak wspominaliśmy wcześniej, przez dwa dni. Za wynajęcie skuteru, skutera zapłaciliśmy siedemset pesos, już z ubezpieczeniem od wypadków i tak dalej. Polecamy każdemu naprawdę wypożyczenie y, takiego pojazdu bądź auta. Były też garbusy, jeepy, Super sprawa, można objechać całą wyspę, zwiedzić takie zakątki, gdzie po prostu nie dojedziemy sami taksówką, bo zapłacimy naprawdę fortunę. W trakcie całej podróży to już jest nasz piąty nocleg tutaj w, na wyspie. Także dzisiaj, dzisiaj będzie szósty, tylko na jedną noc, jutro siódmy w Playa. No i do Mexico City, City będziemy lecieć z Cancun.
Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh.
Witajcie, jesteśmy we Frankfurcie na lotnisku, w podróży od...
Prawie dwudziestu czterech godzin.
Tak, czekamy na nasz samolot już ostatni do Wrocławia.
Czas na podsumowanie naszej podróży. W Meksyku byliśmy trzy tygodnie, zwiedziliśmy tak bardzo dobrze pięć miejscowości, czyli Mexico City, Cancun, Playa del Carmen, Tulum oraz wyspę Cozumel.
Jeśli chodzi o wodę, plażę, no to wszystkie nas oczarowały.
Rajskie plaże.
Jak słyszeliście i widzieliście, glonów tylko nie było w Cancun i na wyspie Cozumel. Trafiliśmy w taki okres, gdzie w innych miejscowościach yy, woda normalnie też jest krystalicznie czysta, no ale teraz niestety była zanieczyszczona.
Jedzenie super, co prawda po półtorej tygodnia już nam się nie chciało jeść tacosów i quesadilli. Jedzenie fajne, ale to jest takie bardziej fast foodowe, więc w pewnym momencie już ma się tego dość.
Jeśli ktoś by chciał się wybrać do Meksyku, miałby jakieś pytania i chciałby się z nami skontaktować, to piszcie, dzwońcie śmiało, pomożemy wam i tak, no zawsze.
Na pewno podzielimy się naszymi wtopami i może dzięki nam wy ich nie <laughs> dotkniecie.
Dokładnie.
Was nie dotkną.
Także dziękujemy wam za wszystkie komentarze miłe, za to, że oglądaliście vlogi. No i co? I zapraszamy na następne. Jeszcze nie wiemy kiedy, gdzie, ale, ale będą.
Ale będą.
Życzcie powodzenia i co?
Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Chance will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.